Witam serdecznie kolegów i koleżanki hodowczynie, dobry lot. E, Jesteśmy dzisiaj po zakończeniu ostatniego lotu, znaczy właściwie wczoraj, wczoraj odbył się lot, w sobotę, dzisiaj mamy niedzielę. E, Był to lot maratoński, siedemset kilometrów, tam plus z miejscowości Zewen. Gołębie spisały się dobrze, dziewięćdziesiąt dziewięć ich było zakoszowanych, trzydzieści siedem przyleciało w konkursie, lot bardzo szybki, wszystkie są w domu. Ogólnie ten sezon, jeżeli chodzi o straty, no praktycznie ich nie było, tam e, ogólnie straciło się parę gołąbków, chyba tam z pięć czy sześć gołębi jest straconych. E, także no jest spory nadstan w gołębniku, ale nie o tym film. E, chciałem zrobić film odnośnie pierzenia, bo wielu hodowców często pyta mnie, jak, e, jak przeprowadzam pierzenie u siebie w gołębniku, a jest to no, dosyć proste, tak mi się wydaje, przynajmniej jak dla mnie. Tutaj zaraz zaprezentuję kilka gołąbków, w jakim są stanie pierzenia teraz. I będziemy starali się cyklicznie nagrywać e, filmy tam co parę tygodni, jaki jest postęp tego pierzenia, bo no jest to istotne. Gołębie wszystkie brały udział praktycznie we wszystkich lotach, tam parę razy zostawiałem jakiegoś roczniaka w domu, czy jak gołąb e, odpuścił z formą. No ten wynik w tym roku nie jest jakiś cudowny, ale to, no to z mojego powodu, moja była wina. E, nie dałem odpowiedniej opieki gołębiom na początku sezonu ze względu na swoją kontuzję. No i No i wynik jest jaki jest. No, w sekcji udało się zrobić mistrza, w oddziale jestem na ósmym miejscu. Z rejonu jeszcze wyników nie mamy. Na pewno jeżeli chodzi o okręg, to szału nie ma, bo, bo, no bo nie może być. Początek sezonu był słaby, końcówka już była dosyć dobra. Hmm, zaraz tutaj weźmiemy jakiegoś przykładowego, e, przykładowego gołąbka i pokażemy, e, pokażemy jak wygląda upierzenie, jak wygląda skrzydło. Przykładowo samiczka. Wiem, że płowe się podobają. Na ten moment jest na pełnym skrzydle. Na wiosnę zrzuciła dwa piórka. One dorosły, teraz będzie kontynuowała. E, także w ten sposób wyglądają gołąbki. Zaraz złapię kolejnego. Akurat ten dosyć dobry gołąbek. Na jedenaście lotów zrobił chyba osiem konkursów. E, ten wygląda w ten sposób. Też pełne skrzydło na ten moment. A sytuacja, sytuacja się zmieni. Mniej więcej za tydzień, dwa zobaczymy, jak będą wyglądały te gołębie. E, tutaj jeszcze, o, może tego gołąbka. W zeszłym roku zajął tam dwudzieste chyba któreś miejsce na, na wystawie ogólnopolskiej w standardzie. Też na ten moment skrzydło pełne, ogon pełny. No ale tak jak mówię, no te gołębie były dosyć mocno eksploatowane, także nie miały okazji, jak to się mówi, ani czasu na to, żeby, żeby zmieniać e, zmieniać upierzenie. Kolejny filmik zrobimy za dwa tygodnie. Plan mój będzie wyglądał w sposób następujący. Teraz zostanie dosyć intensywnie wprowadzony taki produkt Skarb Natury. Będzie naprzemiennie podawany na oleju energetycznym. Jednego dnia, drugiego dnia będzie podawany na przykład na maślance, którą uważam za bardzo dobry produkt do pierzenia. Trzeciego dnia jako nośnik będzie wykorzystany Zdrowital. No i tak, tak pojadę z tym, z tym programem pierzeniowym, aby uruchomić te gołębie przynajmniej przez dziesięć dni, czyli dostaną trzy dni maślankę, trzy dni dostaną olej i przykładowo cztery dni będzie Zdrowital na karmie, natomiast przez dziesięć kolejnych dni dostaną na karmę Skarb Natury. W skład tego, tego preparatu wchodzi również ostropest plamisty, który bardzo fajnie oczyści im wątroby i ogólnie organizm odtruje, bo no różne sytuacje się zdarzają w czasie lotu. Nie każdy z tych gołębi wraca zaraz bezpośrednio, bezpośrednio po konkursie. Często zdarza się tak, że siadają gdzieś po drodze się czegoś napić. No i to różnie bywa, no, no, różnej jakości są to, są to produkty. Znaczy są to źródła wody, czy tam karmy, która jest dostępna. Były karmione wspólnie w kabinie transportowej. Także gołębie przed wysłaniem do lotu na ostatnią karmę, jak zawsze u mnie dostały propolis. Dzisiaj również im dałem jeszcze propolis rano na karmę. Dostały troszeczkę, no później już dostały olej z skarbem natury. Tutaj pokażę jeszcze jedną samiczkę, która też mi świetnie latała w tym roku. Jest to roczna samiczka, tam ludzie często mówią, że a, na młode leci. Samiczka wygląda w taki sposób. Jeżeli chodzi o jej skrzydło, wygląda następująco. No tutaj niestety e, zniszczyła sobie skrzydło, znaczy zniszczyła sobie piórko, to piórko musiałem wyrwać, ono dorasta. Samiczka zrobiła dziesięć konkursów, jako roczna uważam super. Wczoraj była szósta na oddział z maratonu, także no gołąb uważam wybitny. Jej matka zrobiła dziewięć konkursów w tym roku. Dokładna kuzynka ma siedem, kuzyn ma sześć, też dwa roczniaki, także no dosyć fajna rodzina. Co tu jeszcze mogę pokazać? No, tutaj mamy gołąbka też fajnego. Tu już gołąbek jest starszy. O, proszę, tak wygląda skrzydło. Też wczoraj zdobył konkurs, ten ma dziewięć konkursów gołąbek. Jestem zadowolony dosyć z niego w tym roku. W zeszłym roku leciał fajnie loty maratońskie. No w tym roku tyle, że zdobywał konkursy, no bo nie można powiedzieć, że były jakieś fajne, ale, ale ma ich dziewięć, także jestem zadowolony. Oba loty maratońskie zrobił. Oczywiście wszystkie w bazie jeden na pięć, natomiast no nie są to, nie są to czołowe konkursy. Zawsze mogło być lepiej.
Tak to wygląda, taki jest mój plan na, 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 ten, na tą część sezonu. No mam nadzieję, że się uda. Do zobaczenia, hodowcy. Będziemy relacjonować na bieżąco. Postaram się zaraz jeszcze jakiś filmik odnośnie gołębi młodych nakręcić, aby, aby i tutaj pokazać, bo, bo jeżeli chodzi o tą część sezonu, czuję się znacznie mocniej niż w lotach gołębi dorosłych. Także porozmawiamy zaraz szerzej o gołębiach młodych. Dziękuję, do usłyszenia.